Nazywam się Paweł Kibart. Zaprosiłem do mojej kuchni troje blogerów, ponieważ przygotowałem dla nich kulinarne wyzwanie.
Nazywam się Damian Kordas, jestem kulinarnym vlogerem. Uwielbiam odkrywać nowe smaki i tworzyć niebanalne połączenia.
Cześć, nazywam się Kinga Paruzel, jestem blogerką i autorką książek kulinarnych. Uwielbiam gotować.
Nazywam się Beata Lipow, jestem blogerką, piszę książki, prowadzę warsztaty.
Przygotowałem dla Was smakowite wyzwanie Zottarelli. Jego celem jest przygotowanie pysznych, fajnych dań z Zottarellą w roli głównej.
Uwielbiam takie wyzwania, w których trzeba wykazać się kreatywnością.
Jestem bardzo podekscytowana.
Uwielbiam takie przygody. Oczywiście podejmuję wyzwanie.
Kinga, jesteś gotowa?
Nie wiem.
Tada! Sezamie, otwórz się. Czy masz coś w głowie, czy może jakiś produkt ci zainspirował?
Dużo rzeczy. Czekaj, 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 czekaj.
Widzę tutaj ciasto francuskie i bardzo mnie to cieszy, bo to bardzo nam ułatwi zadanie.
Pokażę Ci bardzo szybki sposób na pizzę.
Mhm.
Zrobienie tej pizzy zajmie nam 15 minut, 20.
Tu włączam stoper.
O nie.
Co potrzebuję?
<laughs>
Dobrze, czyli tak, czyli 6 jajek, lekko je rozciągniemy mlekiem.
Dokładnie.
Tak? Sól, pieprz?
A to ja tu przyszłam na wyzwanie, czy ty za mnie gotujesz?
Czy nie? Ja się pytam, czy tu można bez soli zrobić. Czy wiesz, ile to jest trochę masła? Trochę masła to jest pół kostki. To jest taka miarka uniwersalna w kuchni. Jak trochę masła, to jest tak około pół kostki.
Ten ser spowoduje, że cała masa nabierze i smaku, i takiej zwartej konsystencji.
Mi już ślinianki wariują, ja już czuję, że to będzie pyszne.
Teraz, mój drogi, awokado.
Doskonale, właściwie doskonale.
No, oglądałem się YouTube'a, także tam to są.
Tak?
Tak, to jest takie bardzo...
Pozwolisz mi ułożyć szparagi?
Myślę, że nikt tego lepiej niż ty nie zrobi.
A, dziękuję.
Zobaczcie, zawsze używamy takiej gałki w całości.
W opakowaniu.
Dosłownie odrobinkę, bo to jest bardzo mocno, a jak się z gałką przesadzi, to może się nawet skończyć halucynacjami.
Tak. Tak?
Tak.
O, to tego nie wiedziałem. <laughs>
Bratki, jak wiesz, są jadalne, ale pierwszy raz będziesz jadł?
Pierwszy raz w ogóle widzę takie cuda. Tak.
Ja się do tego urodziłam.
Ja się urodziłem, żeby takie pyszne rzeczy jeść. No, pachnie bardzo fajnie.
Zobaczymy, jak smakuje.
Jestem tego bardzo ciekaw.
Tak.
Aczkolwiek jest obiecujące.
Tak, to ja szybko zrobię fotę. Będzie na potwierdzenie. <laughs> Zanim zjemy.
Co? No, dziękuję, gratuluję. Jestem pod wrażeniem.
Bardzo dziękuję.
Życzę Ci powodzenia u Twojego fana. To zostaje, a to wychodzisz, dobra?
No dobra, <laughs> dzięki.
Cześć. Już papa, hej. No, kwiatki sobie sama je. Bardzo Ci dziękuję, było bardzo miło, bardzo pysznie, piona i trzymam kciuki.
Dzień dobry. O.
Nie wiem, kto bardziej się przestraszył. Cześć, Kinga z tej strony.
Cześć. Poznaję.
Podjęłam smakowite wyzwanie Zottarelli i jestem właśnie przed drzwiami jednego z moich widzów. Zaraz tam wejdę, mam trochę tremę, zobaczymy, co się wydarzy. Oho. Cześć Max, przyjechaliśmy do Ciebie. <laughs> Że jesteś mega zaskoczony. Słuchaj, wpuścisz nas?
Tak, nie spodziewałem się, że to dzisiaj przyjedziecie.
Cześć, Olu! <laughs> Cześć!
Cześć!
Witaj!
Cześć!
Zaskoczona?
No nie!
<laughs> Sprawdzamy, co jest w lodówce.
<laughs> Ojejku. Okej. Więcej coś niż światło, mam nadzieję.
No, oby.
Proszę.
<laughs> Okej. Dużo cytryny. <laughs>
Tak, będę miała urodziny niebawem i tak się troszeczkę już przygotowuję.
Marto, pokaż mi twoją lodówkę.
Tadam.
Wspaniale. Uwielbiam wyzwania.
Super.
Otwieraj. No słuchaj, ja nie wiem, co tak marudziłeś.
Lubisz gotować?
Lubię.
Widać po zawartości lodówki.
Bo ja bardzo dużo jem, już wszystko zjadłam, co kupiłam, wiesz, wczoraj byłam na zakupach i już wszystko zjadłam.
Widać. Widać.
Ja pokroję bakłażana i zaraz go sobie upieczemy.
A ja?
A ty przysmażysz na suchej patelni szynkę parmeńską.
Możemy się zamienić?
Tak?
<laughs> Tak, dziękuję.
<laughs> Boisz się?
Ja wolę, tak, ja wolę pokroić, jestem dobra w krojeniu, wiesz, o co chodzi.
Dobra.
Panczak jest gotowy. Wiesz co, dodam jeszcze odrobinę masła.
Nie za dużo tego masła?
Nie, będzie dobrze, uwierz mi, zaufaj mi, zobacz, co się dzieje, to jest magia.
Nie, chyba trochę za dużo. Na pewno?
Masz foremki na muffinki?
Nie mam.
No co ty?
Żartowałam.
Dobrze ci idzie. Trochę ćwiczyłeś, co?
Trochę podszkoliłem przed tym przyjazdem tutaj.
Tak myślałam.
To było dla mnie super doświadczenie, bardzo fajnie mi się z Tobą gotowało.
Takiego jeszcze nie jadłem. No tak pyszne, naprawdę
Kontynuuj.
cudo.
Wielkie dzięki, naprawdę, super.
Czasami minimum składników daje niesamowite możliwości.
No.
I w sumie dzięki Zottarelli naprawdę uważam, że mi się to udało. Dziękuję Ci za zaproszenie.
Mhm. Jest super.
Pyszne.
Naprawdę pyszne. Wspaniale, że cię wpuściłam do domu. Dziękuję za odwiedziny.
To teraz będę częściej wpadał. <laughs>
Zapraszam.